Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Miszykiszka, w tle macie Spasokalipsę. Tak, czasami, czasami trzeba być dupkiem, ale, ale ten film w tle jest uzasadniony. Dlaczego jest uzasadniony? Hmm. Pamiętacie, jak mówiłem, że mam dużo skojarzeń przy Battlefieldzie czwartym z Bad Company? Nie myliłem się, nie myliłem się. Otóż jeden z deweloperów yy, yy, DICE'a, może on general managerem jest? No nie wiem. W każdym razie jeden z panów stwierdził, że póki co nie będzie Bad Company trzy z tej prostej przyczyny, że przy pracach, nie przy pracach, źle, stop, wróć. To, co dostaniemy w Battlefieldzie czwartym, to jest połączenie serii Battlefield i Battlefield Bad Company, czyli, hmm, nie myliłem się, co się z tym może wiąża- wiązać? A no, patrząc na te gameplaye, dochodzę do wniosku, że pewna mechanika została przeniesiona, czyli należy się radować. Być może będzie hit detection w stylu Bad Company. Nie będzie takiego syfu, jak widać na załączonym obrazku. Strzelam, strzelam, strzelam i, i niestety ludzie nie giną. To jest naprawdę dobra, dobra wiadomość, bo liczę na to, że dobre rzeczy zostały przeniesione, a złe nie. Hmm. Ja wiem, nadzieja matką głupich. No, trudno. W każdym bądź razie coś jeszcze miałem wam rzec na temat Battlefielda czwartego. A no tak. Battlefield czwarty, oprócz tego, że będzie nosił znamiona serii Bad Company, to jeszcze, jeszcze wsadzają do tego dodatki, więcej dodatków, jeszcze więcej dodatków, dodatki wszędzie. Jeżeli myślicie, że zbrojownia w tej chwili jest skomplikowana, to wierzcie mi, że przy Battlefieldzie czwartym będzie jeszcze bardziej skomplikowanie i złożenie, bo ilość czynników, yy, chociażby, nie wiem, na przykład na pistoletach, które mają wpływ na to, w jaki sposób broń się zachowuje, jak będzie celna, jeszcze się zwiększa, nie wierzycie mi? I zapytacie pewnie, skąd masz takie informacje, skąd mam takie informacje? Otóż przed chwileczką niejaki LevelCap, którego oczywiście wszyscy znacie, lubicie albo nie lubicie, opublikował filmy hmm, pokazujące przynajmniej to, co było dostępne w Alfie. Wszystkie dodatki, które były dostępne w Alfie. Jak dla mnie to wygląda bardzo miodnie z jednej strony, a z drugiej strony, tak jak mówię, Mechanika broni będzie bardziej złożona niż w Battlefieldzie trzecim. Myślałem, że, że do takiego do takiego momentu nie dożyję, ale jak widać na załączonym obrazku, albo w zasadzie nie widać, bo nie chciałem tych materiałów kopiować, w końcu możecie to obejrzeć sobie na kanale LevelCap. Oprócz tego ma jeszcze parę informacji o, o, o dodatkach na pojazdach, więc zapraszam Was do obejrzenia tego, co on ma Wam do zaprezentowania, a ja tymczasem żegnam się z Wami. Cóż, biorę się za robotę pod tytułem Kolejna zbrojownia. Jak zwykle żegnam się z Wami. See ya!